Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus kieruje dzisiaj swoje słowa do apostołów, ale trafić one mogą do każdego chrześcijanina, także tego żyjącego dzisiaj. Przecież na świecie trwają tragedie związane z prześladowaniami wierzących w Chrystusa. A my? Czy też nie jesteśmy prześladowani? Nawet jeśli nie wprost, to samo już niemówienie o religii ze wstydu, nieprzyznawanie się do wiary jest wywołane jakimś rodzajem ucisku. Nikt nikogo nie namawia do tego, aby szukać przeciwności i sztucznie manifestować swoje poglądy. Ale może czasami warto z wielką pokorą, a na pewno z roztropnością przyjąć nasze problemy wynikające z konfliktów związanych z poglądami jako wyzwanie. Być może będziemy mieli okazję doświadczyć pomocy Ducha Świętego.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.